Cześć, nazywam się Grzegorz i jestem profesjonalnym graczem yoyo.
Spin around the block, yo, yo, in my grip. Down and up, tight rope, never lose my grip. Walking the dog, man, trick so slick. Yo, yo, legend got the crowd feeling sick.
Sleeper i breakaway to dwie podstawowe techniki wyrzutów yoyo. Musisz je opanować, żeby przejść dalej i móc wykonywać skomplikowane sztuczki.
Rock the cradle, loops tight as a vice. Front row gas at my next device. Eiffel Tower, reaching for the skies. Yo, yo, flow, got 'em all hypnotized. Yo, yo, master, strings tied to dreams.
Zacznijmy od sleepera. Upewnij się, że Twój sznurek jest mocno zaciśnięty na środkowym palcu, a sznurek jest zawinięty od góry.
City dreams.
Dynamicznym ruchem wyrzuć yoyo w dół, następnie lekko szarpnij w górę, aby powróciło do ręki.
Split the atom, a level up twist. Yo, yo, warrior, add me to your list. Brain twister got 'em twisted in awe. Smack down skills.
Jeśli masz yoyo nieresponsywne, musisz wykonać binda, żeby powróciło do Twojej ręki.
Yo, game strong, left them all with drop jaws.
W ten sposób nie wyrzucaj joja, jest to niepoprawne.
Street lights, nod to the heat. My yo-yo champs, tales of the street.
Pora na breakaway. Wyrzut ten jest bardzo podobny do sleepera, tylko yoyo wyrzucamy w bok po łuku. Zacznij podobnie. Ugnij lekko rękę, następnie przekręć ją w kierunku Twojego ucha, jakbyś chciał napiąć bicepsa. Yoyo po wyrzucie powinno wędrować równolegle do Twojego ciała. Yoyo nieresponsywne wymaga binda, aby wróciło do ręki. W ten sposób nie wyrzucaj joja, jest to niepoprawne.
Yo, yo, master, no ropes or schemes. Yo, yo, master. Yo, yo, master.
To by było na tyle. Jeśli masz pytania, zostaw je w komentarzu.